Jestem Ania.
Jestem Kinga.
Jestem Postrzelona Ola. A to jest
A to jest
iKangurek.
iKangurek.
Witamy Was w pierwszym odcinku i zapraszamy na szałowe rozmowy w toku z postrzeloną Olką.
Tak! W dzisiejszym programie Rozmów w toku będzie o dlaczego jestem szalonym naukowcem. Zapraszam pierwszą osobę. Usiądź.
Dzień dobry.
Dlaczego postanowiłaś być naukowcem?
Dlaczego? Po prostu dużo mi rzeczy wpadło do głowy, jak byłam w szkole.
Po prostu, no dobra, przejdźmy do następnego. Co cię zainspirowało? No, co to jest?
Latarnia.
Model latarni. Po co jest ten model latarni?
Model latarni jest po to, to było taka latarnia świecąca.
Tylko malutki?
Tu jest żarówka. No.
Aha, to co cię... A to twoja najgorsza ocena w twoim byciu naukowcem?
To była piątka.
<laughs> Piątka! Plus czy minus?
No, piątka? No, normalna piątka.
A jak się czułaś, jak okazało się, że dostałaś piątkę?
No jak zawsze normalnie.
A jak dostajesz szóstki, to jesteś szczęśliwa, czy bez żadnego entuzjazmu?
No, szczęśliwa.
I czy to wasz, bo w rodzinie oczywiście jest większość rodziny, czy tylko jedna osoba z rodziny taka mądra, czy to jest pokoleniowe?
Większość.
Czyli w ogóle rodzinne jest to...
Tak.
Oczywiście, dziękuję Ci. To była pani Ania z swoim modelem latarni morskiej. Dziękuję. Zapraszamy kolejną osobę.
Witam. Witam. Proszę usiąść. Proszę. O, proszę usiąść. I to jest od tym model, do modelu, tak? Proszę. Mam pytanie, co pan...
Pozdrawiam swoją mamę! No!
Chciałam zapytać, co panią zainspirowało do bycia naukowcem? Czy
Patrz, turla się.
pani jest naukowcem?
Tak mnie nazywają.
A to? No, co panią zainspirowało do bycia naukowcem?
To jest kwiatek.
Czyli jak pani zobaczyła kwiatka, to wtedy... Czyli pani jest naukowcem, czy nie?
Pomóż. Ta, nie wiem. Tak, tak. Tak.
To niech pani mi pokaże, czy to
Co?
gdzie leży Rosja? Powinna pani wiedzieć.
O tu! Tu Moskwa jest. Moskwa w Rosji, nie?
To jest Europa.
No, a to w Azji leży?
Nie wiem.
No to jesteś naukowcem, czy nie?
A naukowiec musi wiedzieć, gdzie Afryka leży.
Wszystko musi wiedzieć.
Dobrze. To jest globus, to kwiatek wystarczy. Co tam chciałeś, Złotka?
Dziękuję, to była...
Nie, jeszcze, jeszcze.
No co jeszcze chciałaś powiedzieć?
Złotka.
I to tak, to...
Zabrakło ci
Jaka jest twoja najgorsza ocena w życiu? Jaka była twoja najgorsza ocena?
Co?
Najgorsza twoja ocena w szkole.
Jedynka. I to jest najlepsze właśnie, że miałam same jedynki i wyszłam na takiego mądrego.
A najlepsza? A najlepsza?
Najlepsza jedynka. Najgorsza jedynka, najlepsza jedynka.
To ty naukowcem nie jesteś. Dziękuję ci, Kinga.
I shit! Shit!
To były rozmowy w toku, a teraz przenosimy się... I to były rozmowy w toku z Olką. A teraz idziemy do studia.
Tak, to ja. Za chwilę będzie spektakl ogrodnika i świrniętej dziewczyny. A teraz powiemy wam, wejdźcie na naszą stronę iKangurek blogspot.com. Wchodźcie. A teraz idziemy do spektaklu dziewczynki i ogrodnika.
A po co to robisz?
To jest moje hobby.
A po co to robisz?
Bo to moje hobby.
Ale masz długie włosy.
A ty jakie krótkie.
I chcesz się bić? I to koniec! Dziękujemy, że oglądaliście pierwszy odcinek
Aj Kangurek.
Kangurek! Mam nadzieję, że zapamiętaliście i do zobaczenia w drugim odcinku
Odcinku Aj Kangurek.
iKangurek. I pamiętajcie, nasza strona ikangurek.blogspot.com.
Kangurek blogs.com.
Pa, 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 pa.
Wchodźcie! I